Lotniska są kluczowym elementem globalnej sieci podróży oraz handlu. I gdy dochodzi na nich do wypadków, pasażerowie są narażeni na niebezpieczeństwo.
Aircraft rescue and firefighting is a very highly specialized discipline within firefighting.
Ratownictwo i ochrona przeciwpożarowa lotnisk to specjalistyczne dyscypliny.
And the vehicles that are necessary to achieve the objectives require that they be very, very quick, be able to go off-road, because planes don't just crash on the runway, they crash in fields or areas surrounding the airports.
Używane tam pojazdy muszą być bardzo szybkie i terenowe, ponieważ samoloty rozbijają się nie tylko na pasach startowych, ale też na obszarach otaczających lotniska. Od początków lotnictwa na lotniskach potrzebna była ochrona przeciwpożarowa, ratująca życie i mienie. Lotniskowa straż pożarna pełni tę samą rolę, co w miastach, ale rodzaje pożarów i palące się materiały, jak włókna kompozytowe, paliwo lotnicze czy oleje, wymagają specjalnego podejścia. Takie pożary są nie tylko skomplikowane, ale trzeba do nich dotrzeć w niecałą minutę. Poznajcie prawdziwego potwora. Rosenbauer Panther osiem na osiem. Ma dwanaście metrów długości, waży pięćdziesiąt dwie tony i jest największym wozem strażackim na świecie, ponieważ ma jedno z najtrudniejszych zadań. Zapewnienie bezpieczeństwa na lotniskach.
The Panther eight by eight has to be really large.
Panther jest wielki, ma potężne pompy, silniki i przewozi dziewiętnaście tysięcy litrów wody do gaszenia pożarów.
It has to carry a huge amount of water, really large pumps, and really large engines. So it has nineteen thousand liters of water on board. You really need that much water to try and put out fires.
Dlatego potrzebuje dużych silników.
And to move those nineteen thousand liters of water, you need really large engines. So those have to be housed in this vehicle.
Panther ma wszelkie narzędzia do walki z pożarami wywołanymi przez paliwo lotnicze.
It is a highly refined kerosene that ignites with pressure and heat.
Rafinowana nafta zapala się pod wpływem ciśnienia i ciepła.
Kerosene is very similar to diesel fuel.
Jest podobna do oleju napędowego.
So diesel fuel is also very similar to jet fuel. There's various grades of jet fuel.
Istnieje kilka rodzajów paliwa lotniczego.
So, um, if we're flying jets over the North Pole, we need a different grades because at really cold temperatures, it may gel and not pump well.
Inne stosuje się do przelotów nad biegunem północnym, bo w niskiej temperaturze paliwo może gęstnieć.
There's also military grades.
Są też paliwa wojskowe i różne typy nafty.
So there's a lot of different types of, of kerosene that can be used at an airport.
Pożary paliwa lotniczego są niebezpieczne, nieprzewidywalne i wyjątkowe, ponieważ płomienie toczą się i mogą tworzyć kule ognia. Poza tym rozprzestrzeniają się wraz z płynem, docierając do każdej szczeliny samolotu i pęknięcia w asfalcie.
So very much like a fire in your own home, let's say in a pot of grease, the last thing you want to do is throw water on it.
Gdy w domu zapali się tłuszcz w naczyniu, nie wolno gasić go wodą, tylko odciąć dopływ tlenu, nakładając pokrywkę.
What you need to do is separate it from oxygen. And the best way to do that is to put a lid on it.
Podobną funkcję pełni piana podawana z wozu strażackiego.
And the foam that's applied from an aircraft rescue firefighting truck creates that lid, stops the fuel, uh, from mixing with air and reducing the vapor content.
Zapobiega mieszaniu się paliwa z powietrzem i zmniejsza wydzielanie oparów. Ugaszenie pożaru wymaga specjalistycznego sprzętu i tu wkracza Panther.
In using foam, there's two separate ways that it works, but two unique ways.
Piana działa w dwojaki sposób.
So the first is called the separation effect, and this actually starves the fire of oxygen.
Po pierwsze, odcina dopływ tlenu. Odgrywa bardzo istotną rolę w gaszeniu pożarów na lotniskach. Ze względu na swoje właściwości gasi paliwo lotnicze znacznie skuteczniej niż woda, a jednym z kluczy tej efektywności są związki powierzchniowo czynne. Muszą wytwarzać one pianę przy stężeniu niższym niż jeden procent. Innymi składnikami pian gaśniczych są rozpuszczalniki organiczne, stabilizatory i inhibitory korozji.
The foam itself, when we're creating it in the Panther eight by eight, basically we, we mix a very small percentage of the foaming agent in with the water, and that's typically two to three percent.
Panther wytwarza pianę, mieszając niewielką ilość środka pianotwórczego z wodą. Zwykle dwa do trzech procent.
So we don't need a, a large amount of that compound that causes the foaming action in order to get a lot of foam.
Więc nie trzeba go wiele, aby uzyskać dużo piany. Drugi efekt działania piany to chłodzenie.
And the second one is through the cooling effect, and that lets it take energy from the fire, reducing its spread and cooling it down.
Odbiera ona ciepło od ognia, zapobiegając jego rozprzestrzenianiu się. Piana to tylko jedna z broni używana przez Panther do walki z pożarem.
The Panther eight by eight's high-reach extendable turret is a critical piece of technology on this, uh, on the Panther.
Wóz posiada też wysuwane ramię pełniące bardzo ważną funkcję.
And that's because unlike residential firefighting, where you have a lot of firefighters that can quickly interact with this vehicle, the reality is, is that we need to intervene mechanically.
W gaszeniu pożarów w budynkach bierze udział wielu strażaków. Natomiast na lotnisku trzeba interweniować mechanicznie.
And the stinger, that is the plunging device on the high-reach extendable turret, is able to go into the belly of the plane at any level on the plane and apply water directly to the problem.
Żądło zainstalowane na ramieniu może przebić się do brzucha samolotu albo w inne miejsce i wpompowywać tam wodę.
Firefighting measures that take place with respect to aircraft are really complicated.
Gaszenie samolotów jest bardzo skomplikowane.
You may have burning jet fuel on the ground.
Na ziemi może płonąć paliwo, a maszyna jest często łatwopalna.
Uh, the aircraft themselves are often combustible. The aluminum in an aircraft may catch fire and burn on its own. Um, the plastics that are in the aircraft can burn.
Aluminium czasem ulega samozapłonowi, palą się również plastiki, zaś w nowoczesnych samolotach są stosowane łatwopalne kompozyty.
And modern aircraft are also composed of composites, which again are combustible materials. So when you're fighting an aircraft fire, you need to be able to change where you're directing the water, so uh, or the foam.
Podczas gaszenia trzeba zmieniać kierunek strumienia wody lub piany, podając je na ziemię, skrzydła albo różne miejsca kadłuba, a to wymaga odpowiedniego systemu.
So you may need to direct it to the ground to put out the fire. You may need to direct it to the wings or to various points along the fuselage, and you need a system to do that.
The Panther eight by eight operator has a high-tech joystick to precisely place any of the nozzles on target to deliver the suppression agent and maximize the, uh, capacity of the rig.
Operator wozu Panther posiada joystick do precyzyjnego nakierowywania dyszy na cel, aby dostarczyć tam środek gaśniczy i zwiększyć efektywność. Panther nie tylko szybko dostarcza wodę, ale też błyskawicznie dociera na miejsce zdarzenia.
The Panther is not only huge, it is fast.
Jest nie tylko wielki, ale i szybki.
It can go from zero to eighty-five kilometers per hour in twenty-five seconds.
Rozpędza się do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę w dwadzieścia pięć sekund, a jego prędkość maksymalna wynosi sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę.
And it can reach a top speed of a hundred and thirty-five kilometers per hour.
When an aircraft fire occurs, there's many, many people on the aircraft at risk of injury or death.
Pożar samolotu grozi pasażerom obrażeniami lub śmiercią.
The Panther eight by eight needs to get there really, really quickly to try and save lives.
Dlatego wóz musi dojechać szybko, aby ratować życie.
pięćdziesięciodwutonowa maszyna potrzebuje do tego potężnego silnika, a Panther ma ich dwa.
The Panther eight by eight two diesel engines are about fourteen hundred horsepower.
To wysokoprężne jednostki o mocy tysiąca czterystu koni mechanicznych, dwa razy większej niż przeciętna ciężarówka.
That's twice the horsepower of an average tractor trailer.
Wóz przenosi tę moc na osiem dużych kół.
The Panther eight by eight is a fire truck that moves like a race car.
Jeździ jak wyścigówka. Pędzi do pożaru i dostarcza tego, co potrzebne.
It speeds to the emergency, and when it's there, it delivers what's needed: water, foam, or chemicals to quickly put out a fire.
Wody, piany i chemikaliów.
Aircraft have hundreds of people that may be in peril in a very short period of time.
W samolocie w krótkim czasie mogą być zagrożone setki osób.
The Panther has to get there really quickly and really dump huge amounts of water onto that fire and put it out.
Dlatego Panther musi dojechać szybko i pompować mnóstwo wody, aby ugasić pożar, dlatego jest taki ogromny.
That makes it a colossal machine.
Prędkość i moc to podstawowe atuty tego wozu. Choć ma niesamowite możliwości terenowe, to inne pojazdy są jeszcze bardziej wyspecjalizowane w docieraniu do trudno dostępnych miejsc. Poszukiwanie i ratownictwo są trudne nawet w sprzyjających warunkach, ale w dzikim terenie jak lasy, góry czy bagna zadanie staje się jeszcze trudniejsze.
Search and rescue is a highly specialized discipline within the fire service.
Poszukiwanie i ratownictwo to wyspecjalizowana dyscyplina w straży pożarnej, dlatego wymaga specjalnych pojazdów jak kłady, skutery śnieżne, motocykle, a w niektórych przypadkach zaprzęgi.
And to achieve that mission, uh, we will utilize a number of specialized vehicles, such as an A T V, snowmobile, maybe even a motorcycle. And in some cases, we might use animals. All these vehicles may have limitations in their ability to bring, uh, resources or people to the rescue site, or conversely, uh, move, uh, persons that have been injured back out to uh, medical care.
Wszystkie pojazdy posiadają ograniczenia w dostarczaniu zasobów lub ratowników na miejsce akcji, a także w transporcie rannych. Oto G O Rescue, który próbuje zrewolucjonizować akcje poszukiwawczo-ratunkowe.
Rough terrain takes special vehicles to get through.
Trudny teren wymaga specjalnych pojazdów.
So traditionally, we've used A T Vs quite heavily in going into remote areas to do search and rescue.
Zwykle używa się wtedy kładów, ale mogą one przewieźć jedną, maksymalnie dwie osoby i nie nadają się do transportu rannych.
But A T Vs are limited in what they can do. They can really only carry one, maybe two occupants.
Dlatego pojawiła się potrzeba opracowania nowego pojazdu.
They're really not good for bringing injured people back out from, from search and rescue, uh, conditions. So there really is a need for a novel vehicle to do that.
G O Rescue jest innowacyjny, wielki i wypełnia tę lukę, bo wcześniej nie było sposobu na szybkie dotarcie do trudno dostępnych miejsc.
The Geo Rescue is innovative and it's a colossal machine because it, it bridges that gap. We haven't had a way to get to remote locations really quickly over rough terrain, and that's what this does really well. The Geo Rescue fills a gap with respect to A T Vs in that it can bring more people back from rescue sites.
Jest lepszy od kłada, ponieważ może zabrać kierowcę, operatora oraz rannego z tyłu.
So you can have a driver and an operator and bring an injured person back for treatment.
Ma benzynowy silnik o mocy pięciuset koni mechanicznych, niczym ciężarówka, ale w obudowie terenówki.
The Geo Rescue has a very powerful engine, five hundred horsepower.
G O Rescue ma potężny silnik o mocy podobnej do tego w ciężarówce.
That's about the same as a tractor trailer. It needs that engine so it can climb really steep hills.
Potrzebuje go, aby wjeżdżać na strome wzgórza.
So for example, the Geo Rescue can go up inclines thirty percent greater than that of a conventional Jeep Wrangler.
Może pokonywać wzniesienia nachylone o czterdzieści procent bardziej niż dałby radę Jeep Wrangler.
To dzieło G O Motors, rumuńskiej firmy ochroniarskiej.
The Geo Rescue is designed to be tough, reliable, and all-terrain.
Zaprojektowano go z myślą o wytrzymałości, niezawodności i wszechstronności.
It can traverse water, it can climb steep slopes, uh, cross muddy fields, and go across snow.
Może jeździć przez wodę po stromych zboczach, błotnistych polach i śniegu. Uczestniczył w wielu misjach ratunkowych i zaprojektowano go tak, aby był w tym najlepszy. Czemu jest wyjątkowy? Aby to zrozumieć, trzeba dotrzeć do jego szkieletu.